Macie we trzech zarzut morderstwa ze szczególnym okrucieństwem i co najmniej po 10 lat odsiadki. O ile was będzie stać na dobrego adwokata. A pewnie was nie stać, więc zostaniecie po 15. I nikt palcem nie kiwnie, bo jeszcze śledztwo utrudniasz. Rozumiesz, co do ciebie mówię? Przepraszam, a pani tu co?
Dzień dobry. Mecenas Maria Łubieńska. Spokojnie, panie Marcinie, nie musi pan odpowiadać na żadne pytania. Czy mogę wiedzieć, jakim prawem drugi dzień pod rząd przesłuchują panowie moich klientów bez obecności ich adwokata? Wobec takiego uchybienia oświadczam, iż mam poważne wątpliwości co do treści złożonych przez nich wyjaśnień i wnoszę o ponowne ich przesłuchanie w mojej obecności.